Rainbow, co się tam dzieje?
Uciekliśmy, ale niszczy wioskę i pewnie zaraz całą ją zniszczy.
Wyślij jakiegoś na zwiady.
Dobra, to lecimy, co?
Wszyscy zginiecie.
O nie, on porusza się w stronę naszego monumentu, zatrzymajmy go!
Pobijcie mi z tym na łóżki.
Nie, on stary! O fuck, idę ich poinformować.
Nadchodzę.
On idzie w naszą stronę, zróbcie coś! Będzie trzeba aktywować pozycję obronną.
Zobaczymy, jak wasz monument wytrzyma. Na nic więcej was nie stać.
Wiecie co? Ja spróbuję go pokonać, albo odstraszyć chociaż.
Dobra, może się uda.
Kolejny również.
No, zobaczymy, co powiesz na to.
Dobra, masz farta. Ja spadam.
Ha, wiedziałem. Od razu ucieka. Ale świetnie, chociaż ochroniliśmy monument.
Wow, bardzo dobrze, królu. Teraz tylko pytanie, co dalej? Jak go pokonać?